Energia dnia dzisiejszego. Grzeczna dziewczynka. No, grzeczna dziewczynka to taka grzeczna jest, bo chce wszystko robić po to, żeby komuś było dobrze, a zapomina o sobie. Ale też dzień może sugerować wiele kłopotów z powodu jakiegoś takiego... I to nawet nie będzie świadome, że ktoś chce wam zaszkodzić. To po prostu jakieś sploty dziwnych okoliczności rzucające kłody pod nogi. A zatem mogą to być ostrzeżenia, że na przykład nie wchodź w tę przestrzeń, tak, trzeba słuchać, to mogą być znaki. Albo też odłóż to, przeczekaj, zastanów się, bo może ta droga nie jest odpowiednia. Natomiast jeśli chodzi o osobę, o uczucia, to prosta rada. Nie rób niczego na siłę. Jeśli coś ci nie pasuje, bądź asertywny, bądź asertywna, tak? Bo będziesz później cierpiał, a i tak ciebie za to nikt nie doceni. I to jest chyba najważniejsza prawda, którą chce dzisiaj ta karta Państwu przekazać. Dziękuję. Ella Selena.